Starych zielonych dębach powstała miejscowość Panna Maria, gdzie do dzisiaj Ślązacy żyją. Witamy w Bojszowach.
Pan Józef Kłyk.
Kowboj, pierwszy kowboj z Bojszów, który kręci.
Witamy Dziękujemy wam bardzo za to, co robicie dla Teksasu i dla tych pierwszych, co wyjechali z Śląska do Ameryki. Wy są te właściwe ludzie, co to robią za ten most.
Ja.
Wy, ktoś ty jest?
Uh, Josephine Lissy Moczygemba.
A camoś ty przyjechała na Śląsk?
Uh, zobaczyć, jako saje, kaj nas, kaj nasze starziki przyszli z
Z Polski.
Polski.
A ty, a tyś to je.
Jo je Gladys Lissy Koenig.
A camoś ty przyjechała z Polski?
Łoboczyć jako tutaj je, moi starki i starzyki tutaj stąd pochodzą.
Dobrze.
Dobrze.
A teraz co, coś ty za, za jeden?
A jo je Moczygemba.
A jako ci je?
A mnie Lucjan Moczygemba, a jo jest ze Częstochowy, Teksasu.
Pięknie.
Pierwsze miasteczko powstawało na podwórzu pana Tomka Rogalskiego, który nam wszystkiego użyczał. On, on i konie kupował potem do roboty, do, do roli, pytając się mnie, jak mają wyglądać, żeby do filmu fajnie pasowały. No myśmy tak mieli z nim wszystko poukładane, on też tym żył, bo dla niego to była odskocznia, kiedy on przez cały tydzień był w polu, a w niedzielę myśmy u niego robili Dziki Zachód. Takich zdarzeń różnych, co mogło się coś wydarzyć, było dużo. Do worka specjalnego z cementem wsadziliśmy petardę, a brama była otwarta, że konie miały lecieć prosto w pola. No oczywiście był taki wybuch, że wszystko przykryło jednym wielkim kurzem. Nic myśmy nie widzieli, ale koni też w polu nie było widać. Tylko jak kurz zaczął opadać, to ludzie mówią, konie siedzą na furze. My też myślimy, każ to konie na furze siedzą, a one po prostu sto osiemdziesiąt stopni się obróciły w tym wszystkim i do stajni uciekły, tak jak instynkt prowadzi. Stajnia była wtedy zamknięta, więc dyszlem wbiły się w drzwi, wóz im podjechał pod zady, więc siedziały oparte o ścianę zadami na, na furze. Jak myśmy przepęd bydła robili w Bojszowach, to przecież skąd te krowy wziąć? Jak się pasły na łąkach, to myśmy wszystko w stado wzbili, pędzili ku jedlinie, jak było sfilmowane, to każdy brał krowa, ale przy tym wszystkim to tak pomylili, że każdy ino krowa doił w chałupie. Wymieniali się jeszcze przez tydzień. Myśmy się nauczyli, że nigdy nie jedź od Bojszów donikąd, bo koń ci nie poleci, tylko jedź od nikąd do Bojszów, to on leci jak pieron, bo on do żłobu i do chlewa. I zdarzało się tak, że kamerę mijały i już my ich nie zatrzymali, dopiero w chlewie. A wy czego szukacie?
No sklepu szukamy.
Dyć pod sklepem stoicie.
A ty tu pisze generał.
<laughs> I myślicie, że tu generał mieszka. Tu jest sklep. Tu kupicie wszystko, idźcie se tam z Bogiem, i oni mam czasu, bywajcie. Jak dobrze się umie oszukać, to tą Amerykę idzie zrobić u nas.
Jest to twórca, który robi kino od początku do końca sam. A więc sam układa fabułę, pisze scenariusze, sam szuka amatorów do obsady tych ról, sam projektuje stroje, rekwizyty, szuka odpowiednich plenerów, sam aranżuje wnętrza, bo przecież nie dysponuje żadnym studiem.
Wszystko trzeba było stworzyć, każdą rzecz uszyć, ubrać, na plan przywieźć, wiedzieć, co włożyć do kamery, jak to naświetlać, wiedzieć jeszcze, jak filmować, żeby ten czas nie był zmarnowany. Skala jeden do jeden, Peacemaker, czyli przynoszący pokój, to jest z tysiąc osiemset siedemdziesiątego szóstego model i po każdym naciągnięciu bębenek przechodził i był strzał. I znowu trzeba było naciągać, bębenek przechodził i był strzał. To prawdziwe strzelają. W westernie mają ślepaki, a ja nie mam nic, więc tu jest nawet otworek przewiercony. Tu wchodzą dwa druciki, tu się wkłada spłonkę małą, tą elektryczną, zapycha prochem albo się wkłada korek odpustowy, zaczernia i włącza się bateryjką. Każdy strzał trzeba osobno zrobić.
W ciągu tych czterdziestu lat przez jego filmy przewijają się ludzie, którzy już niektórzy dawno nie żyją, ale oni są żywi na tym filmie. Te